Witam Państwa na konferencji prasowej partii KORWiN, w której udział wezmą nasz kandydat na prezydenta Krakowa, wiceprezes partii KORWiN Konrad Berkowicz oraz radny dzielnicy szesnastej miasta Krakowa Grzegorz Król. Wczoraj Rada Miasta uchwaliła kolejną regulację ograniczającą e, liczbę punktów sprzedaży alkoholu w Krakowie. Partia KORWiN jest i zawsze była za uwolnieniem przedsiębiorców od ciężaru biurokracji i regulacji. Dlatego o komentarz w tej sprawie poproszę prezesa Konrada Berkowicza.
Ja byłem wczoraj na sali obrad Rady Miasta, kiedy była, była dyskusja na temat tej uchwały i osoby popierające tą uchwałę, która ogranicza właśnie liczbę punktów sprzedaży alkoholu w Krakowie, podnosili zasadniczo dwa argumenty. Pierwszy to jest walka z alkoholizmem, a drugi to jest walka z hordami pijaków chodzących po Krakowie i gromadzących się pod sklepami. Jeśli chodzi o walkę z, al- z alkoholizmem, to oczywiście każdy, kto ma jakiekolwiek pojęcie o alkoholizmie, czy leczący się alkoholicy, czy terapeuci potwierdzą, że z e, alkoholizmem nie walczy się metodami policyjnymi, nie walczy się metodami biurokratycznymi i oczywiście żaden alkoholik nie zrezygnuje z picia, dlatego że będzie miał kilkaset metrów dalej do kolejnego punktu z alkoholem, więc ten argument jest absurdalny. A najbardziej zastanawiające jest to i zabawne w tym wszystkim, że zwolennicy powołują się na gminny program profilaktyki e, alkoholowej, który ogranicza, ogranicza liczbę miejsc. Tymczasem ten gminny program kiedyś ograniczał tą liczbę miejsc do pięciu procent podmiotów gospodarczych, teraz ogranicza do trzech procent. My zrobiliśmy interpelację w tej sprawie i okazało się, że trzy procent wszystkich podmiotów gospodarczych w Krakowie to jest trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt miejsc, co oznacza, że zgodnie z ustawą, zgodnie właśnie z tym gminnym programem walki z alkoholizmem można by było swobodnie zwiększyć tą liczbę punktów alkoholowych, których obecnie może być dwa i pół tysiąca. Zatem na pewno nie o to chodzi i używanie takich argumentów jest nieuczciwe i mało przyzwoite. To schowanie się z prawdziwymi, z prawdziwymi intencjami za problemami, tragediami alkoholików i ich rodzin i tak dalej. To jest nieprzyzwoite. Więc, a jeśli chodzi o hordy pijaków chodzących po Krakowie i, i gromadzących się pod punktami e, sprzedaży alkoholu, to jest dokładnie odwrotnie. To znaczy, jeżeli ograniczymy liczbę punktów alkoholowych, to ci pijacy będą musieli więcej przejść przez miasto i będą się e, gromadzić w większe grupy pod mniej licznymi punktami sprzedaży alkoholi, więc to jest argument przeciw ograniczaniu liczby, bo to będzie bardziej uprzykrzać życie mieszkańcom niż wówczas, kiedy tych punktów będzie więcej i ten problem się rozproszy, prawda? Więc to jest kolejny nieuczciwy, fałszywy argument, który być może Kilku pożytecznych idiotów z Rady Miasta wierzy. Natomiast jestem przekonany, że skoro te argumenty są dość słabe, to pytanie, o co chodzi? Jak zwykle, jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Otóż cała akcja związana z ograniczaniem liczby punktów alkoholowych zaczęła się już rok temu. Wtedy były konsultacje społeczne i my zrobiliśmy wtedy akcję Stop Prohibicji Alkoholowej i w związku z tym wysłano kilkaset listów protestacyjnych na podany adres. Zostaliśmy zignorowani i teraz po roku pracy nad tą uchwałą, co się okazuje? Okazuje się, że ta uchwała zmniejszy liczbę punktów sprzedaży alkoholu o pięćdziesiąt osiem miejsc. Z dwóch i pół tysiąca o pięćdziesiąt osiem miejsc, czyli oczywiście taka mała zmiana nie może wpłynąć ani na problem alkoholowy, ani na uprzykrzanie życia mieszkańcom. Jedyny efekt tej ustawy jest taki, że teraz pięćdziesiąt osiem miejsc straci koncesję, czyli urzędnicy mają władzę nad wszystkimi miejscami, które sprzedają alkohol, tak jak to miejsce, mają władzę, czy odbiorą im, czy odbiorą komuś innemu. I to jest świetny powód, żeby brać łapówki od wszystkich punktów sprzedaży alkoholu w Krakowie. Wystarczy zlikwidować pięćdziesiąt osiem koncesji, żeby móc stracić dwa i pół tysiąca przedsiębiorców. My jesteśmy po stronie przedsiębiorców przeciw korupcji. Uważam, że Jacek Majchrowski, który jest uchwałodawcą, zrobił to po to, żeby rozszerzyć swoją działalność korupcyjną, żeby umożliwić urzędnikom swoim rozszerzenie działalności korupcyjnej. Oskarżam o takie intencje Jacka Majchrowskiego i wzywam go do debaty na temat korupcji w magistracie, o której mówi się bardzo dużo w bardzo wielu e, przypadkach. E, Poza naszym stanowiskiem chciałbym się pochwalić, że mamy radnego, bardzo aktywnego radnego Rady e, Dzielnicy, e, pana Grzegorza Króla, który ma pewne tutaj lokalne osiągnięcie w tej sprawie. Oddaję głos panu Grzegorzowi.
No właśnie, tutaj w styczniu tego roku Rada Bieńczyc uchwaliła uchwałę, w oparciu o którą uchwaliła sześć punktów gastronomicznych, które jedynie mogą być na terenie Bieńczyc, co wiąże się z tym, że żadna nowa restauracja by nie mogła powstać i nie mogłaby serwować w kulturalny sposób wina do, do potraw. W, w takiej sytuacji użyłem wszelkich możliwych argumentów, żeby radni jednak zmienili zdanie w tej sprawie. Nie udało mi się wtedy właśnie w styczniu tego roku. Niemniej jednak już w czerwcu ten temat powtórnie wrócił na nasze tutaj, na nasze tutaj uchwały. Tutaj. No i tutaj okazało się nagle, że, że już radni troszeczkę zmienili zdanie, jednak, jednak ta argumentacja jednak jakoś zadziałała i na dzisiaj, dokładnie dwudziestego piątego czerwca tego roku, wydana jest nowa uchwała, w oparciu o którą już nie ma limitów na sprzedaż alkoholu w punktach gastronomicznych, jedynie jest w placówkach handlowych. A dziękuję.
Czy ktoś ma jakieś pytania?
Za chwilę będziemy pewnie krótki wywiad robić, natomiast jeśli nie ma pytań, to jeszcze, to ja jeszcze pokażę, gdyby, gdyby ta, gdyby ta, gdyby ta akcja rzeczywiście, gdyby ta uchwała rzeczywiście mocno zmniejszała liczbę dostępnych punktów z alkoholem, to pewnie skończyłoby się tak, na, tak jak na Białorusi, gdzie zakazano sprzedaży alkoholu w nocy i Białorusini sobie poradzili w ten sposób, że podpisują umowę e, najmu e, piwa z, e, z kupującym i on tylko wynajmuje to piwo, zostawia kaucję, a w razie niezwrócenia ta kaucja jest e, brana, więc tu nie ma sprzedaży alkoholu. Jestem przekonany, że jeżeli władze miasta będą chciały na poważnie uprzykrzać mieszkańcom i przedsiębiorcom życie, to świetnie sobie z tym Polacy poradzą. Dziękuję bardzo w takim razie.